Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam was na moim i samca Alfa kanale. Po fantastycznym wydarzeniu, jakie miało miejsce w moim życiu, czyli Bykonie. Słuchajcie, jeżeli nie byliście, serio żałujcie. Tak fenomenalnego miejsca z tak fenomenalnymi ludźmi dawno nie widziałam. I nie przesadzę mówiąc, że było to wspaniałe wydarzenie, które na pewno na bardzo, bardzo długo zostanie w mojej pamięci, tym bardziej, że te wszystkie naklejki piękne, jakie dostałam, te wszystkie fajne rzeczy, jakie przywieźliśmy z samcem, będą mi co chwila przypominały. Już nie mówię o masie zdjęć, o filmikach, które zostały nagrane przez no cóż, członków konwentu, osoby odwiedzające i przede wszystkim przez innych Simstuberów. Słuchajcie, no poznałam fenomenalnych ludzi, choćby Noxu czy Jarni, które opiekowały się pięknie wioską, szacun, no coś niebywałego. Prelekcja, jaką Simstuberzy robili, no to jest po prostu fantastyczne. A jeżeli byście się zastanawiali, czy Puripia albo Merta są, no cóż, takie jak na filmikach, to tak są. A nawet bym powiedziała, że są jeszcze lepsze. Trochę czułam się jak taka fanboyka i bałam się, że wyjdę na totalną stalkerkę i policja mnie stamtąd wyprowadzi. Ale tak, Puripia zaraża mega pozytywną energią, a Merta jest tak cudowną osobą, że po prostu tylko podchodzić i tulić. Oczywiście jak pozwoli, bo ja się natuliłam dużą ilość osób i ja się boję, że oni się wszyscy czuli niekomfortowo. Ale słuchajcie, i poznałam April, która przyjechała specjalnie do Polski na to wydarzenie. A jeżeli nie specjalnie, to ja sobie tak dopisuję. No. I Lewender, no i słuchajcie, i gdybym była młodsza i nie była z samcem, to niejaki Eddie mógłby czuć się zagrożony. No, to ja wam powiem, żałujcie, jak nie byliście. No była masa naprawdę fenomenalnych Simstuberów. I ja nie wiem, ja to chcę powtórzyć i tak prawdopodobnie będzie. Patrzcie, już mi słowotok wpadł, ponieważ jak nawet o tym myślę, to aż w środku mam takie... Nie wiem, czy wiecie, jak się tak fajnie człowiek czuje latem, zje sobie pyszne lody, zje sobie pyszne owocki, na przykład truskawki, jeżeli lubicie truskawki, to nie muszą być truskawki, i tak sobie przyjemnie usiądzie i ma nóżki w chłodnej wodzie. I ja po prostu tak się czuję, jak myślę o tym konwencie, tak przyjemnie. Serio, tam było masa wystawców, którzy mieli cudne rękodzieło. Również u nas w naszej simowej wiosce można było wygrać na przykład książki kucharskie simów. No bo dlaczego by nie? Słuchajcie, graliśmy w simową wersję bingo.
Co też było genialne. O matko, powiem wam, że zabrakłoby chyba dnia i zanudziłabym was. Tak, pewnie tak. Ale mogłabym o Bykonie opowiadać godzinami i pewnie będę wracała wielokrotnie, zachwycając się podczas filmików ludźmi, których po prostu tam poznałam. I przepraszam, jeżeli kogoś nie wymieniłam, ale naprawdę masa było tam fantastycznych osób, które, wiecie, to było na zasadzie wejście w fantastyczne, patrzcie, no normalnie słowo, które samo mi się cały czas ciśnie na usta. Wejście w świat przepełniony po prostu kolorami, przepełniony bodźcami, ale samymi dobrymi. No, a wiecie co? Można było głosować również na prezydenta Miłowa, więc tym bardziej żałujcie, jak was nie było. Na FBBK Simów XD można zobaczyć wyniki, dlatego tutaj nie zdradzę. Tak, nie zdradzę. Ale też były cosplaye. Cosplaye oczywiście ze świata Simów. No i ja się nie dziwię, że Don ma powodzenie i oberwał torebką od Zadeckiej. Pewnie dlatego, bo była po prostu zazdrosna o te wszystkie inne dziewczyny. No i tak właśnie wyszło. Dobra, na pewno będę poopowiadała o Bykonie milion razy. Milion razy jeszcze dziękowała wszystkim, którzy tam przyjechali. Oczywiście też mojemu samcowi za cierpliwość, że potem ze mną wracał i musiał słuchać, jaka to po prostu, no cóż, ekipa jest fantastyczna. No i dużo o Mercie, za co przepraszam. Merta, jeżeli z jakimś cudem to słuchasz, to ja przepraszam, <laughs> bardzo przepraszam. Ale serio, ja chyba pozagadywałam tych ludzi aż za mocno i was wszystkich za tą paplaninę przepraszam. No. Dobra, to tak. Dzisiaj będziemy, odchodząc od fantastycznego, cudnego Bykonu i mówiąc, że będziemy to kontynuować z samcem, prawdopodobnie pojawimy się na Kopernikonie, a to już we wrześniu. Ale to o tym to tam na spokojnie. Na spokojnie zobaczymy jeszcze, czy przyjedziemy, jak to będzie wyglądało. Dzisiaj w każdym razie ogarniamy dachy. Dachy, które ponoć potrafią być zmorą, na przykład takich budowli jak ta. Słuchajcie, żeby nie było, to jest na razie drugi odcinek. Drugi odcinek krótkich poradników budowlanych. Krótkich, czyli będę się starała się zamknąć w 10 minutach. Teraz na pewno już przekroczę, bo jestem cały czas nakręcona na Bykonie. Dzięki Bykonowi też będą pewne drobne zmiany na kanale, ale to wszystko w swoim czasie. W każdym razie, jeżeli mamy taką bryłę, i te poradniki będą też nie tylko na tej bryle, bo będę później robiła trudniejsze, piętrowe, z umieszczeniem schodów, piwnic, drabin i tak dalej, i tak dalej, z odtwarzaniem ze zdjęcia i jak na przykład zrobić najpierw bryłę, a w środku pomieszczenia rozlokować. Takie też będą, bo na razie ta bryła jest bardziej na zasadzie pomieszczeń, czyli powiedzmy taki starter, który ma nam ułatwić życie, a dopiero później, no cóż, będziemy szli dalej, jak skończymy ten starter. W każdym razie, jeżeli mamy bryłę z tak dziwnymi kształtami, specjalnie zrobiłam trochę ich więcej, żeby ona była ciekawsza.
Najczęstszym i najprostszym sposobem jest to wzięcie tego podstawowego dachu dwuspadowego, tak, i zrobienie czegoś takiego. No i jakby dzięki temu dachu, no jakoś tak to można nazwać, uzupełniamy, no cóż, uzupełniamy wygląd całego naszego domku. Ja najczęściej staram się stawiać najpierw największy element i albo to robię właśnie dach, w takim przypadku ten dwuspadowy, i uzupełniam elementy wystające znowu dachem dwuspadowym, żeby to po prostu wyglądało ciekawie i żeby coś się działo na tej górze. Na razie, słuchajcie, pouzupełniamy to tak podstawowo, tylko tym dachem dwuspadowym. Za chwilę Wam pokażę też, jak tam sobie, że tak powiem, z edycją poradzić, żeby trochę to wyglądało no inaczej. Więc jeżeli zrobimy tylko ten dach, no dwuspadowy, specjalnie już to tak mówię, bo to jest nudne jak flaki, nie powiem z czym, ale jeżeli tak sobie pouzupełniamy, to zobaczcie, coś tu się dzieje. Na pewno nie jest to nasza nieszczęsna prosta bryła. No i jak widzicie, no tak tutaj trochę to nie wygląda ciekawie. No i tu wchodzą na całe na biało kolumny. Słuchajcie, użyjemy oczywiście tych tanich, które doszły w pewnym momencie no cóż, do podstawki, w aktualizacji. Dlaczego ja najczęściej robię na trzech? I to mówiłam ostatnio na lekcji, czyli trójkami, ponieważ choćby tu by się ładniej rozłożyły te kolumny. Byłoby równiutko, ale nie zawsze trzeba równo, czasami może być choćby tak. Owszem, tutaj nam w tym momencie zasłania okno, ale hipotetycznie, jeżeli to by było realne życie, to nawet trochę lepiej, bo będzie kanapa w tym miejscu, telewizor w tym miejscu, no to ta kolumna zasłaniająca okno, no niby to okno daje światło, można otworzyć, żeby było przewiew powietrza, w simach tego nie ma, ale jakby daje to minimum prywatności. Jednak to nie jest o robieniu jeszcze wyglądu zewnętrznego, robimy dachy. No i słuchajcie, tak wygląda domek z wykorzystaniem samych dachów dwuspadowych. Ale słuchajcie, simy nie na samych dachach dwuspadowych żyją. I na przykład, żeby nie było tak jak tutaj, że wszystko tak jakoś dziwnie wygląda, trójkątnie może za bardzo, no to mamy oczywiście ścięty dach dwuspadowy, czyli tym razem ścięty. No i słuchajcie, używamy trójkątny, nie, no, przecinka i kropki, tak, u mnie to jest przecinek i kropka na klawiaturze, czy też inaczej, trójkątne nawiasy, żeby przekręcać taki daszek. No i jeżeli zrobimy, rozciągniemy go, obniżymy, Odpowiednio skrócimy. Możemy to wszystko, wiecie, skracać do odpowiednich powierzchni, to znaczy do tego elementu, który chcemy przysłonić, no to już nam wychodzi coś takiego ciekawszego, ale przeszkadzają nam te boki. No to żeby te boki usunąć, no to wystarczy je, o, tak wciągnąć. Już wygląda to trochę ciekawiej. Jednak nie oszukujmy się, no tu wygląda mało interesująco, nawet bym powiedziała bardzo mało interesująco. No i tu można pokombinować. Można albo pokombinować bardzo prosto, czyli pozbyć się tego dachu, nie? Usunąć całkowicie, przedłużyć na przykład sobie w tym momencie całe patio. No i tu wchodzi moja kochana trójeczka. I to by było w sumie, a widzicie, tu wystaje. No i tutaj jakby na to rozwiązania za bardzo nie mam, albo nie mam żadnego w głowie. Pokazałabym Wam sposób, który bym tu wykorzystała ogólnie, czyli zrobiła na przykład jakiś płotek, jakąś barierkę, żeby coś ciekawszego wyglądało. No ale robimy w ten sposób. No i słuchajcie, żeby ten daszek wyglądał ciekawiej, bo przeszkadza nam ten element. No i oczywiście można go po prostu usunąć. No i widzicie, tu jest w miarę na styk. Nadal to nie wygląda ciekawie. No nie oszukujmy się, nie jest to kwintesencja, no cóż, ideolo i tak dalej, i tak dalej. Jednak możemy to pokombinować za pomocą pewnego skrótu klawiszowego, który ja osobiście niedawno odkryłam, ale prawie nigdy z niego nie korzystałam, bo jestem leniwą bułą. Otóż, jeżeli naklikniemy na dach, widzicie, to mam takie dwie, to mam trzy kulki. Zazwyczaj jest jedna. Otóż na Macu i też na zwykłych PC-tach, z tego co wiem, powinno po prostu się kliknąć Shift C i proszę, wychodzi nam więcej możliwości edycji dachu. I w tym momencie można zrobić na przykład tak. Jest to maksymalne możliwe jakby obniżenie. Można też zrobić w tym momencie po prostu bardziej pokombinować. Wiecie, o co mi chodzi. Bardziej sprawić, żeby ten dach wyglądał ciekawiej, czy też na przykład bardziej miał styl, nie wiem, czy tutaj ujęcie na przykład takiej wiejskiej chatki albo kosmicznej chatki, albo czegoś w tym rodzaju po prostu pasuje. W każdym razie można bardziej za pomocą Shiftu C nadać ciekawe kształty naszemu dachowi. Ja tutaj akurat przyjmę klasykę i na rozwiązanie tego, a właśnie jeszcze, jeżeli chcemy przedłużyć dach, ale bez ścianki, ale z jednej tylko strony, wystarczy trzymać Shift. Widzicie? Tak przedłuża z dwóch stron, a tak tylko z jednej skraca, wydłuża, wydłuża i tak dalej, i tak dalej. Dobra, słuchajcie, pozbądźmy się tego brzydkiego. Co ja bym zazwyczaj zrobiła na takiej sytuacji? Usunęła ścięty dach dwuspadowy, bo on się średnio nadaje i wykorzystała albo dach czterospadowy, albo ścięty dach czterospadowy. Już Wam mówię dlaczego. No, jak go obniżymy, to zobaczcie, on tu w ogóle nie wystaje, a nadal to wygląda całkiem ciekawie. Owszem, korzystając właśnie z tego, żeby przedłużyć boki, no to już tak mniej trochę ciekawie wygląda. Ale zawsze możemy zrobić, że tak powiem, zaokrąglony. Już to nabiera jakiegoś charakteru i kształtu. Dalej, jeżeli nam nie przeszkadza, że tutaj jest, mnie osobiście nie, są ściany, no to spoko, ale żeby było też inaczej, możemy użyć dachu czterospadowego i po prostu przeciągnąć po całej długości. No i widzicie, powiem Wam tak, jeden domek, a ile tak naprawdę możliwości? Ile możliwości, żeby wybudować to jakoś inaczej. Dalej, jak zauważacie, w niektórych miejscach tu jakby wystaje kawałek dachu, tutaj tego nie ma, więc jeżeli chcemy, żeby wystawał na całej długości, ale nam tutaj się nie robiło dodatkowy dach ze ścianką, to wystarczy znowu wziąć dach czterospadowy bądź ścięty dach czterospadowy, położyć w miejscu, gdzie chcemy, żeby nam dachówka wystawała i po prostu przeciągnąć. Wygląda to, jakby była kontynuacja, jednocześnie z tej strony nie mamy po prostu wystającego dachu. Również możemy po prostu wykorzystać ścięty dach czterospadowy. Matko, jak ja gadam o tych dachach dzisiaj normalnie. Wydłużyć i po prostu przeciągnąć na taką, że tak powiem, wielkość, jak chcemy. No i tak jak wcześniej mówiłam, przód wyciągnąć, żeby to wszystko wyglądało podobnie. Możliwości jest wiele, ogranicza nas nasza wyobraźnia. I tak, można tutaj tak zostawić, można oczywiście taki dach usunąć, zrobić go w ten sposób, że po prostu nie ma jakby wystających elementów. No, dachy są darmowe, więc to jest ich ogromny plus. Tak, to jest ich, słuchajcie, ogromny plus. W każdym razie ja nam zostawię tak wyglądający domek. Mnie osobiście to za bardzo nie przeszkadza. Wygląda całkiem ciekawie. Można by było też tutaj na przykład zrobić ponownie, żeby wystawał. Nie, oczywiście. A właśnie, jeżeli już dach postawimy, to nadal trójkątne nawiasy nam przekręcają. No i słuchajcie, i wygląda to ponownie troszeczkę bardziej interesująco, można tak powiedzieć. Jednak jeżeli ktoś nie lubi, jak mu tutaj wystają dachówki, może zrobić taki lekki myk, który bardzo często wykorzystuję w swoich filmikach Lil Simsy. Nie mam pojęcia, u kogo to pierwszy raz zobaczyłam. Może u Jamesa, może właśnie u Lil Simsy, może jeszcze u kogoś innego, to było lata temu.
Ale wykorzystanie po dwóch dachów. O co chodzi z dwoma dachami? No to tak, jeden musi jakby wchodzić w drugi dach, nie? Żeby była kontynuacja. Jednak skracamy mu boczki. Zaś w tym pierwszym skracamy tylni bok. Owszem, będzie nam wystawał taki malusieńki kawałek, malutki, takie taki mini, mini, ale już nie cały. Więc słuchajcie, to jest kwestia indywidualna, jak co komu się podoba, czy też jak co odtwarza. Mnie osobiście ta dachówka nie przeszkadza, ja sobie tam wyobrażam, że jak deszcz pada i tak dalej, to wszystko ściekuje i mniej leci na szyby. No, jeżeli ktoś ma 4 pory roku, simy nie są tak realistyczne. Owszem, jeżeli mielibyśmy więcej kaski, o! To? Urządzenie sieciowe? Pozwól aplikacji? Tak, pozwól. Nie wiem, co ty chcesz zrobić, ale pozwól. Coś mi dziwnego wyskoczyło. W każdym razie nie doczytałam i będę potem tego żałowała. Jeżeli byśmy mieli więcej kasy, nie był to starter, można również zrobić tak zwane fejkowe pomieszczenia na górze, które potem można przerobić. I po prostu, żeby ten dach też wyglądał ciekawiej, zagospodarować je bardziej wizualnie. Mając inne dodatki, dużo różnych dodatków, no to one już jakby są gotowymi elementami, które można wykorzystać po prostu do budowy. Jak zauważyliście, przez chwilę tak mi się nierówno kładło ten dach, ale w przypadku, jeżeli macie, u mnie to jest option, nie mam pojęcia, co to jest, który to będzie klawisz na klawiaturze Windowsowej, ale zaraz szybko zerknę na klawiaturę. To będzie chyba albo trzymając alt albo Control. Nie mam stuprocentowej, słuchajcie, pewności, bo ja mówię, ja jestem dziwna i mam Simę na Macu. W każdym razie trzymając w przypadku Maca właśnie Option, bądź w przypadku będzie Control albo Alt, proszę dajcie mi w komentarzach, co was działa. Możemy bardzo dokładnie poruszać górą dół, jeżeli chodzi o po prostu dach, wysokość jego. Widzicie? No, też to jakoś ciekawie wygląda. Jeszcze sobie tylko przedłużymy. Tylko z jednej strony już mamy też jakieś wykorzystanie inne naszego dachu. Ale my z tego nie będziemy korzystać, bo nam szkoda kasy, ponieważ będziemy jakby nie patrzeć później działać. Tak. Tak na razie nasz domek wygląda. Ostatnio też nie opowiedziałam na temat ścian niskich, średnich, tam wysokich i tak dalej, ale o tym jakby co też będzie podczas jednego z tutoriali, jak już będziemy bardziej tak rozbudowywać, nie akurat ten domek, ale taki domek, no cóż, inny. Słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o budowę dachu. Oczywiście nie opowiedziałam o robieniu świetlików. O tym też będzie, tylko jak już będziemy robić takie trudniejsze po prostu budowle. Na razie robimy taką podstawkę z podstawy, żeby po prostu osobom, które mają jakieś tam troszeczkę utrudnienia w budowaniu, mam nadzieję, że to wszystko jakoś no, tak troszeczkę, troszeczkę ułatwi to i przybliży, no i może dzięki temu polubicie po prostu tryb budowania, co wam, no cóż, co wam bardzo życzę i za co mega trzymam kciuki. No słuchajcie, tak nasz domek teraz wygląda. No, nie wygląda to tak źle, moim zdaniem. Trochę tych dachów nabudowaliśmy, więcej grzechów nie pamiętam. Jeżeli coś mi się jeszcze oczywiście przypomni, to po prostu no, będę kontynuowała na kolejnych, no cóż, epizodach. Nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, epizody? No nie, chyba nie tak bardzo epizody, chyba bardziej odcinki. Na kolejnych odcinkach po prostu będę wam opowiadała o tych kolejnych elementach, które gdzieś mi tam przyjdą do głowy i o których sobie przypomnę. Tu teraz bardzo zaczęłam kombinować i trochę w sumie chyba bez sensu, bo to jakoś tak zaczęło dziwnie wyglądać. No ale uważam, że ten dach mimo tutaj tego glitcha małego, no gryzie troszkę. Mnie troszeczkę osobiście gryzie, ale zaraz to usunęłam. I no cóż, to tak tu nie będzie wyglądać. Wierzcie mi, tak to nie będzie wyglądać. Odnośnie jak wypełnić tą przestrzeń, będzie w odcinku na temat od razu landscapingu, czyli tam tego całego dekorowania zewnętrznej powierzchni domków. No nic, słuchajcie, więc jak ja już mówię, poznałam mega fantastyczne osoby po prostu na Bykonie i które są inspirujące. I mówię was wszystkich, kochani, tulę jeszcze raz, obsypuję mentalnym brokatem, przepraszam za moje gadulstwo. I wiedzcie, jesteście fenomenalni, jesteście po prostu. Ja naprawdę liczę, że spotkamy się jeszcze na niejednym konwencie, a być może nawet prywatnie. Tak, więc jeżeli też jesteście z województwa łódzkiego, śląskiego, dajcie znać, może gdzieś kiedyś coś się wybierzemy wspólnie na jakąś kawusię, herbatusię, soczek, lemoniadkę czy coś w tym stylu. I tak, Bykon był fenomenalny. Mhm. Zdjęcia też powstawiam, jak je obrobię. Na razie próbuję wyjść z pracy, z dokumentów, z tego wszystkiego, co jakby, no wiecie, nie było mnie raptem około 2 dni na mailu i jakby świat się trochę załamał. No, bardzo to lubię. Kocham. Mhm. Tym bardziej, że do jutra muszę jeszcze wysłać dokument do księgowej. A, miód leje się po prostu na moje małe JDG-owe, jak brzmiał, tak sobie brzmiał serce. A na dzisiaj, słuchajcie, to tyle. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich z konwentu, no po prostu was całuję itd. Oczywiście jeszcze bym 250 rzeczy innych chciała powiedzieć. Obserwujcie kanały osób, które były patronami medialnymi. Link w poście, w jednym z postów wszyscy są wymienieni na moim kanale i słuchajcie, obserwujcie, ponieważ tam będziecie mogli choćby zobaczyć, jak to wyglądało, jak bardzo fantastyczni, kolorowi ludzie po prostu tam chodzili. Od czarnego przez biały po same tęcze i to było cudne. To było po prostu cudne. No nic, rozgadałam się. No to tak, zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania.
kanału. Nie zapomnijcie oczywiście o dzwoneczku, być na bieżąco z tym, co z samcem stawiamy na kanał. A w komentarzach bardzo proszę, dajcie mi znać, czy w następnym odcinku chcecie, żebyśmy zajęli się środkiem, czyli ustawianiem funkcyjnym, jakimś tam funkcjonalnym, jak zwał, tak zwał, mebelków, czy wolicie już zająć się dekorowaniem zewnętrznej części domku. Tak. No, dajcie mi proszę znać. I po prostu będziemy działać. A w czwartek robimy przegląd kolejnych dwóch kolekcji, które wejdą do stajni Simów. Jedna to będzie kasowa, druga oczywiście budowlana. No, może być ciekawie. Może być ciekawie. Ale to zobaczymy w czwartek. No nic, trzymajcie się. Buziaki. Pa, pa.